Cześć! Zapraszam Cię do kolejnej sesji wspólnego wieczornego uwalniania. Możesz korzystać z niej naprzemiennie z tą, która już jest na kanale, ale możesz też wybrać tą, która bardziej z Tobą rezonuje. Znajdź proszę wygodne miejsce, sprawdź, czy Cię nic nie rozprasza, czy Cię nic nie uwiera. I jeżeli jesteś już gotowy, gotowa, to zachęcam Cię do zamknięcia oczu. Weź wdech, wydech. I zobacz, jaką temperaturę ma powietrze w miejscu, gdzie styka się z nosem. Następnie zobacz, jaką temperaturę ma powietrze w nosie, czy się ochłodziło, czy może ogrzało. Sprawdź, czy równomiernie płynie obydwiema dziurkami. Następnie zauważ, że biorąc wdech przez nos, unosi Ci się klatka piersiowa. I bądź świadom tych dwóch miejsc równocześnie. Następnie rozszerz świadomość o bijące serce. A teraz przenieś ją na całe ciało, tak jak chciałbyś, chciałabyś wziąć wdech całą powierzchnią skóry. Ciało robi wdech i ciało robi wydech. Super. A teraz zobacz, jak się w sobie czujesz po tym całym dniu. Nie musisz rozpamiętywać żadnych sytuacji, niczego, co się wydarzyło. Teraz to już nie ma znaczenia. Zobacz tylko, jak się aktualnie w sobie czujesz.
Czy odczuwasz lekkość, radość, czy może jakąś ciężkość, niepokój, może zmartwienie? Cokolwiek się pojawi, nic z tym nie rób. Tylko obserwuj, co się pojawia. Przestaw się z myślenia na odczuwanie. Zamiast analizować wszystko, co się dzisiaj wydarzyło, przestaw się na to, czego aktualnie doświadczasz w ciele. To może być jakaś forma stresu, to może być jakaś emocja, to może być jakieś uczucie ciężkości, mrowienia, chłodu, ale to także może być fizyczny ból. Cokolwiek się pojawia, to jest całkowicie w porządku. Pozwól temu być takiemu, jakie to jest. Wdech i wydech. Zignoruj wszystkie pojawiające się myśli, wszystkie historie, scenariusze, pytania. Przestawiamy się z lewej półkuli na prawą półkulę. Zobacz tylko, co się pojawia, a następnie pozwól to sobie poczuć, bez opierania się temu. Wdech i wydech.
Zrezygnuj z analizowania, prób zrozumienia, potępiania. Pozwól sobie poczuć to, co się pojawiło. To może być jakieś uczucie ciężkości, to może być uczucie niepokoju, to może być jakaś forma napięcia w dłoniach, w stopach, w splocie słonecznym. Zrezygnuj z jakiegokolwiek nazywania tego. To są tylko etykietki. Ból, wstyd, niepokój, stres. Nie doświadczasz teraz ani bólu, ani niepokoju, ani złości. Jedyne, czego doświadczasz, to jakieś odczucie. Być może coś niewygodnego, coś nieprzyjemnego. Być może jakieś odczucie duszenia, chłodu. Pozwól to sobie poczuć. Zaakceptuj to takim, jakim to jest. W ten sposób, pozwalając sobie to poczuć, pozwalasz odejść tej nagromadzonej energii, temu napięciu. Poprzez to, że się nie opierasz wtedy, gdy to się pojawia. Zignoruj wszystkie myśli, cokolwiek się dzisiaj wydarzyło, czy to związane z pracą, z partnerem, ze zdrowiem, może z polityką, czy z pieniędzmi. Zobacz tylko, jak na to reaguje Twoje ciało. Czy odczuwasz głęboki spokój i lekkość, czy może gdzieś pojawiają się jakieś zakłócenia, coś niewygodnego. Jeżeli tak, to zobacz, gdzie odczuwasz to najintensywniej lub co jest pierwsze w kolejności do uwolnienia. Gdzie odczuwasz najsilniejszy dyskomfort lub najwięcej napięcia.
Lecz w żaden sposób w to nie ingeruj, nie kontroluj. Pozwól temu być takiemu, jakie to jest. Bez względu na to, czy odczuwasz to w jednym miejscu, na przykład w klatce piersiowej, czy w całym ciele. Pozwól sobie to w pełni doświadczyć, bez jakiegokolwiek opierania się temu. W ten sposób pozwalasz, pomagasz tej uwięzionej energii uwolnić się. W ten sposób pozwalasz jej odejść, temu napięciu, które tworzy ten stres, te emocje, poprzez nieopieranie się temu. Zignoruj wszystkie myśli, wspomnienia, wszelką pamięć, wyobrażenia o tym, co ma nadejść. Myślenie teraz jest całkowicie nieprzydatne i bezużyteczne. Przestaw się z myślenia na czucie. Umysł tworzy niekończące się myśli i z nimi nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Ale możesz sobie poradzić z tym, czego aktualnie doświadczasz, co w sobie czujesz. Gdy pozwolisz sobie to przeżyć bez opierania się, zmniejszy się również ilość myśli. Cokolwiek cię dzisiaj wyprowadziło z równowagi, ktokolwiek, cokolwiek cię rozzłościło, teraz to nie ma żadnego znaczenia. Wykorzystamy tą sytuację tylko po to, aby uwolnić się od jakiegoś nagromadzonego napięcia, od jakiegoś stresu, bo gdybyś tego stresu w sobie nie miał, nie miała, tego napięcia, to nic by cię z równowagi nie wyprowadziło. Tym samym bierzemy na siebie pełną odpowiedzialność za to, co się w nas pojawia.
Wdech i wydech. Puść wszelką kontrolę i zobacz, co się pojawi. Jeżeli pojawia się jakiś opór, jakaś niechęć, to zobacz, gdzie to się pojawia. Gdyby ten opór, ta niechęć miała gdzieś swoje źródło, to czy to byłoby gdzieś bliżej głowy, czy może stóp? Gdziekolwiek się pojawi, nic z tym nie rób. Pozwól temu być takiemu, jakie to jest. Nawet jeżeli to jest opór albo niechęć przed emocjami, przed jakimś stresem, przed tym, co teraz się dzieje, zostaw ten opór w spokoju. Nie jesteś ani tymi emocjami, ani tymi odczuciami, ani tymi myślami. Jesteś czymś, co się z boku temu wszystkiemu przygląda. Cichym świadkiem. I pozostań w tej roli świadka, obserwatora, który nie ingeruje, tylko obserwuje. Tak jak niebo nie ingeruje w chmury, nie przepędza ich. Pozwala im tam być. Tak samo ty niczemu się nie opieraj, co się w tobie pojawia. Tym samym to odejdzie samo. Zignoruj wszelkie myśli, pytania, wątpliwości i zobacz, jak się w sobie czujesz. Co jest następne w kolejności do uwolnienia? Zobacz, gdzie podąża twoja uwaga. Do stóp, do klatki piersiowej, może do głowy. Może pojawiło się jakieś napięcie w dłoniach lub na twarzy.
Bądź z tym, towarzysz temu, ale w żaden sposób w to nie ingeruj. Niech to sobie tam będzie. To napięcie, to co jest nieprzyjemne, symbolizuje jakąś ciemność, czyli coś, co masz w sobie ukryte. Natomiast gdy pozwalasz to sobie poczuć i doświadczyć, akceptując to takim, jakim to jest, bez opierania się temu, to znów symbolizuje światło. W ten sposób ta ciemność się rozprasza i znika. Nic więcej nie musisz robić, aby pozbyć się jakiejś emocji, jakiegoś stresu. Wystarczy tylko pozwolić to sobie w pełni poczuć, bez opierania się temu. A to napięcie wyczerpie się samo i ta emocja, ten stres odejdzie łącznie ze wszystkimi pytaniami, wątpliwościami czy tak zwanymi problemami. Wdech i wydech. Cokolwiek się pojawia, to jest całkowicie w porządku. Zauważ, że po odsunięciu wszelkich myśli, nazw i etykietek, jedyne co pozostaje to jakieś odczucie, a z tym jesteś w stanie sobie poradzić.
Jeżeli pojawiają ci się myśli, czy dobrze to robisz, czy we właściwy sposób uwalniasz, to znaczy, że dobrze to robisz. To dobry znak. Zignoruj te myśli i zobacz, co się pojawia. Poddaj się temu, co się pojawia. Poddanie polega na zaakceptowaniu tego i nie opieraniu się temu. Sprawdź, czy można się temu poddać jeszcze bardziej. Co gdybyś poddał się, poddała się jeszcze głębiej? Jakiekolwiek myśli się pojawiają, pytania, historie, wspomnienia, fantazje czy wyobrażenia, zignoruj to wszystko. To tylko opcje. Możesz za tym podążyć, ale nie musisz. Możesz wybrać ciszę, która znajduje się pod nimi. Masz w sobie pole nieskończonej ciszy, które jest tłem dla wszelkich myśli i odczuć. Przenieś uwagę z tych myśli, z tych odczuć na tą ciszę, na tą przestrzeń. Wdech i wydech.
Co jeszcze musiałbyś, musiała w sobie uwolnić, aby odczuwać jeszcze głębszy spokój? Gdyby coś takiego istniało, co odbiera ci spokój, gdzie by to było? Cokolwiek się pojawi, zaakceptuj to takim, jakim to jest. Nic z tym nie rób. Pozwól temu płynąć w swoim tempie, swoim nurtem, z własną intensywnością. W żaden sposób się temu nie opieraj. W ten sposób uwolni się napięcie, które się pod tym znajduje. Wróć uwagą do ciszy, a wszystko, co będzie się pojawiało, będzie się samoczynnie i automatycznie uwalniało. Nie musisz niczego robić poza pozwoleniem, by cokolwiek się pojawia, było takim, jakim jest, bez podążania za tym. Co jeszcze musiałbyś, musiałabyś w sobie uwolnić, aby odczuwać jeszcze głębszy spokój?
Zrezygnuj z analizowania, prób zrozumienia, nazywania czy potępiania. Wdech i wydech. Cokolwiek się pojawia, puść jakąkolwiek chęć zmienienia tego.
W ten sposób możesz uwalniać podczas wszelkich codziennych czynności. Rób to tak długo, dopóki nie będziesz w stanie głębokiego spokoju, którego nic nie jest w stanie zakłócić. Dziękuję Ci za ten wspólnie spędzony czas i życzę wspaniałego wieczoru oraz spokojnej nocy.